Wczoraj czułem się jak na scenie bez widowni. Krzyczałem w pustkę, modląc się, żeby ktoś usłyszał. Moja pracownia to więcej niż narzędzia i skóra. To jedyne miejsce, gdzie moje ręce czują, że należą. Ale ostatnio ledwo się trzyma. Więc znowu zrobiłem coś, co sobie przysiągłem, że nigdy nie zrobię. Poprosiłem o wsparcie. Nie płacząc, nie błagając, tylko przez dawanie. Chcę podarować coś, w co wlałem całe swoje serce, unikat, robiony ręcznie, bez ceny, nawet nie ma go na stronie. Bo nie chcę nikomu robić wyrzutów sumienia. Chcę się połączyć. Chcę, by rzemiosło oddychało, by ktoś z zewnątrz poczuł moją pracę. Oto, o co proszę. Zostaw komentarz. Napisz, co masz w głowie. Żart, wspomnienie. Jedno słowo. Coś, co pokaże mi, jesteś realny, nie krzyczę do ściany. Potem prześlij to wideo jednej osobie. Tylko jednej. Nauczyłem się, że te dwie rzeczy, komentarz i udostępnienie, mogą wyciągnąć moją pracę ze cienia. Za 6 dni przeczytam każdy komentarz, przysięgam na moje rzemiosło. A ten, który trafi do mnie najmocniej, ten dostanie następny rękodzielniczy wyrób. Nie wiem jeszcze, co to będzie. Może zerknę na twój profil, poczuję twój vibe i wtedy pomysł powstanie. Może użyję twojego ulubionego koloru, może wygraweruję twoje imię, może dopiszę coś, czego nawet nie wiedziałeś, że potrzebujesz usłyszeć. Będzie zrobione z czułością, z sercem, z celem, bo nie robię produktów. Tworzę historie, które można nosić. A teraz naprawdę potrzebuję, by ta historia została usłyszana. Jeśli tu jesteś, dziękuję. Proszę, nie przewijaj dalej. Możesz być powodem, dla którego otworzę drzwi pracowni na kolejny miesiąc. Możesz być iskrą, która tchnie w nią nowe życie, i obiecuję, oddam ci wszystko, co mam.